Hejka, z tej strony Kaliber. Dzisiaj pokażę wam, jak przejść easter egga na mapie Firebase Z. Easter egga możemy przejść w solo, jak i w kooperacji, natomiast prędzej polecam wam grać w kooperacji, dlatego że jest kilka kroków, które są troszeczkę irytujące grając w solo. Tak więc co, możemy przejść do pierwszego kroku. Pierwszym krokiem jest włączenie zasilania. Kiedy teleportujemy się do bazy, mamy trzy reaktory eteryczne, które musimy włączyć. Musimy do każdego z nich podejść oraz uruchomić, następnie musimy zabijać zombie, aby uzupełnić pasek energii. Kiedy włączyliśmy zasilanie, możemy teleportować się do dziedzińca, gdzie możemy porozmawiać z Rawieniowem. Możemy słuchać jego konwersacji lub możemy w międzyczasie teleportować się do Centrum Kontroli Lotów, gdzie musimy odbyć rozmowę z Peckiem. Natomiast Peck nas po prostu wykorzystał, uruchamiając zasilanie i nie chce dać nam więcej wskazówek, więc musimy znowu teleportować się do dziedzińca, gdzie znowu musimy rozmawiać z Rawienowem i po rozmowie Rawieniow da nam swój identyfikator, który potrzebujemy do następnego kroku. Następnym krokiem jest stworzenie serum. Do tego potrzebujemy trzech składników. Pierwszy składnik znajdziemy w magazynie wyposażenia obok dziedzińca. Podchodzimy do szafki, naciskamy klawisz akcji, po czym zeskanujemy kartę oraz otworzy się szafa, gdzie znajdziemy pierwszy składnik. Drugi składnik znajdziemy w inżynierii, czyli jak teleportujemy się do bazy, musimy skierować się w lewo. Tam znajdziemy drugą szafkę oraz trzeci składnik znajdziemy w gabinecie pułkownika, znajdującego się nad Juggernogiem. I kiedy zebraliśmy wszystkie trzy składniki, możemy pójść do szpitala znajdującego się za koszarami, gdzie możemy zmieszać składniki. Najlepiej jest wyjść z tego budynku, dlatego że po kilku sekundach zrespi się kilka ogarów piekła, które najlepiej jest je zabić. Po kilkunastu sekundach możemy z powrotem pójść do Miksera oraz wziąć system doprowadzający czynnik. Kiedy wzięliśmy ten czynnik, możemy pójść do wentylatora znajdującego się pod KPO. Podchodzimy do wentylatora, naciskamy klawisz akcji, po czym powinniśmy położyć nasz czynnik oraz udać się do Pecka. Nie musimy niczego naciskać, ponieważ dialogi rozpoczną się automatycznie. W tym dialogu Peck da nam więcej informacji dotyczących uwolnienia Maxis. Po dialogu z Peckiem musimy udać się do umocnienia przy skałach, czyli w pomieszczeniu tam, gdzie znajduje się Speedcola, oraz odblokować stację transferu pamięci. Po czym będziemy mieli dostępne pułapkę na esencję. Pamiętajcie, że pułapka na esencję zamienia nam granaty taktyczne, więc miejcie to na uwadze. Następnie możemy przejść do kroku, dla których może być to nieco skomplikowany, natomiast uwierzcie mi, tak to nie jest i wytłumaczę wam, jak to zrobić. Ten krok przypomina bardziej łapanie Pokemonów, natomiast w tym przypadku łapiemy naśladowcy, a dokładnie naśladowcy, które mogą się pojawić od zasobów, czyli granaty taktyczne, ofensywne, od złomu lub od killstreaku. Zasoby te możemy znaleźć w okolicach parkingu,
Oznaczam punkt zborny.
Udać się w wyznaczone miejsce.
W okolicach Juggernautu
Zajęło wam to trochę czasu, co?
Współrzędne oznaczone. Ruchy!
Znajdziecie mnie w centrum kontroli.
Oznaczam punkt zborny.
oraz w kwaterii PK.
Udać się w wyznaczone miejsce. Oznaczam punkt zborny.
Jeżeli naśladowca się zrespi, to możemy zabić pozostałe zombie, dlatego że naśladowca będzie ostatnim wrogiem. Następnie musimy mu zadawać obrażenia tak, aby miał bardzo mało życia. Po czym możemy użyć pułapki na esencję. Jeżeli naśladowca się zbliży do tej pułapki, to musimy dwukrotnie nacisnąć klawisz akcji, w moim przypadku jest to klawisz F, aby móc złapać naśladowcę. I tak złapanego naśladowcę musimy zaprowadzić do centrum danych oraz umieścić pułapkę w stacji transferu pamięci, po czym powinniśmy dostać dialog od Brahmsa. Weaver powinien nas poinformować, że wzięliśmy dokładny dialog oraz możemy wziąć drugą pułapkę na esencję. Teraz szukamy drugiego naśladowcy, w moim przypadku jest to w kwaterze PK, czyli naśladowca się respi, daje mu wystarczająco obrażeń, potem go muszę złapać za pomocą pułapki na esencję, zaprowadzam to na centrum danych oraz powinniśmy otrzymać dialog od Sokołowa. I dokładnie takie same kroki wykonujemy przy trzecim naśladowców. W moim przypadku jest to w centrum dowodzenia, po czym powinniśmy dostać dialog od Żabina. Kiedy zdobyliśmy wszystkie trzy dialogi, to musimy odczekać kilka sekund i komputer powinien wyjąć dyskietkę, którą musimy wziąć. Jeżeli uwięzimy naśladowcę niepochodzącego z zasobów, to otrzymamy dialog od innej osoby i Weaver poinformuje nas, aby szukać dalej. I jeżeli naśladowca będzie mieć dużo zdrowia i próbujemy go uwięzić, to gra nas poinformuje, że cel uciekł oraz zniszczy nam pułapkę na esencję, po czym musimy udać się do centrum danych oraz wziąć pułapkę. Kiedy wzięliśmy dyskietkę, to możemy udać się do biura planowania, gdzie musimy włożyć dyskietkę do komputera, po czym powinniśmy otworzyć drzwi do KPO. Następnie musimy pójść do KPO, gdzie będzie tworzyć wyrwę międzynarodową. Niestety będzie wymagać to stabilizacji, więc będziemy musieli udać się do PK. Niestety on nie będzie chciał z nami współpracować. Musimy czekać do momentu, aż Rawienow poda nam kod do szafki, po czym będziemy mogli wziąć miernik eteru.
Do następnego kroku będziemy potrzebować łopaty i tą łopatę znajdziemy z tyłu centrum kontroli lotów, dokładnie w tym pomieszczeniu. Kiedy mamy już miernik eteru oraz łopatę, to możemy przejść do następnego kroku, czyli zbieranie trzech zbiorników eteru. Pierwszy zbiornik eteru możemy już wykopać w otwartym placu obok tego okna. Po czym powinniśmy zauważyć, że zrespiło się kilkanaście zbiorników eteru i my musimy znaleźć zbiornik eteru tylko i wyłącznie z białym dymem. Prawie wszystkie zbiorniki są z białym oraz czarnym dymem, więc tych zbiorników nie możemy brać. Musimy wziąć tylko i wyłącznie zbiornik z białym dymem, taki jak teraz wam pokazuję. Wszystkie te zbiorniki eteru możemy zobaczyć w okolicach otwartego placu oraz biura planowania. I jeżeli znajdziemy poprawny zbiornik, to powinniśmy zauważyć w prawym górnym rogu, że wzięliśmy jeden z trzech zbiorników eteru. Drugi zbiornik eteru możemy zdobyć w miejscowości umocnienia przy dżungli. Jeżeli wykopiemy tam dół, to będziemy mieli ograniczone pole manewru. Czyli jeżeli wyjdziemy poza te żółte pole, to prawdopodobnie będziemy tracić życie. I naszym celem jest przetrwanie przez kilkadziesiąt sekund. Podczas tej sekwencji będą respić się ogary piekła oraz niszczyciele, więc warto zaopatrzyć się w jakąś dobrą broń, w jakieś granaty taktyczne typu mapki z talerzami lub wabiki oraz najlepiej mieć jakieś dobre ulepszenie polowe. Ja na przykład lubię korzystać z krągu ognia. Po upływie kilkudziesięciu sekund żółta mgła powinna zniknąć, po czym powinniśmy wziąć zbiornik eteru. Następnie potrzebujemy broni RAI K84. Możemy ją zdobyć z Mystery Boxa, możemy ją zdobyć z prób lub możemy ją zbudować. Jeżeli nie wiecie, jak zbudować tą broń, to zapraszam Was do poradnika. Link znajdziecie w opisie oraz w linku w prawym górnym rogu. I kiedy posiadamy tą broń, to możemy pójść za koszary oraz wykopać zbiornik eteru. I kiedy wykopaliśmy dół, to musimy zwracać uwagę, gdzie steleportuje się zbiornik eteru. Następnie musimy użyć alternatywnej amunicji i musimy strzelić w ten zbiornik. I kiedy ta alternatywna amunicja tworzy takie tornado, jeżeli można powiedzieć, to musimy bardzo szybko wziąć ten zbiornik eteru. Inaczej zbiornik eteru zmieni swoją lokalizację. Kiedy zebraliśmy już wszystkie trzy zbiorniki z eterem, to musimy je umieścić we wszystkich trzech reaktorach eterycznych, czyli w tych reaktorach, gdzie musieliśmy uruchomić zasilanie. Po tym jak włożyliśmy trzeci zbiornik, to powinniśmy zauważyć znacznik na mapie. I to prowadzi nas do KPO. Kiedy znajdziemy się w KPO, to będzie trwać stabilizowanie wyrwy. Niestety zakończy to się niepowodzeniem, dlatego że źle zmieszaliśmy mieszankę serum. Po czym Peck powinien nas poinformować właśnie, że źle zmieszaliśmy serum i musimy odczekać około minutę, aż pojawi się nowy dialog od Weavera.
Po dialogu z Weaverem oraz Rawieniowem musimy udać się do biura planowania, gdzie musimy użyć komputera. Jeżeli gramy na PC, to będzie to w miarę upierdliwy krok, więc też polecam właśnie grać na kooperacji, ponieważ nie wiem, co Treyarch wymyśliło, żeby dawać ustawienia domyślne klawiszy R, E, A, V. Przecież sterowanie tymi klawiszami to jest jakaś porażka. No ale kiedy opanujemy już sterowanie, to musimy znaleźć poprawną satelitę. Satelity na tym monitorze są zaznaczone na żółto i musimy naszym kursorem, który jest na niebiesko, skierować na satelitę. Zauważymy też w prawym dolnym rogu tego monitora, że mamy tam flagę. Jest tam flaga amerykańska, z tego co wiem też jest tam flaga ruska oraz flaga nieznana zaznaczona znakami zapytania. I właśnie tej satelity potrzebujemy. I jeżeli skierujemy na tą satelitę, to po prostu musimy ustawić za pomocą klawisza, który nam się pojawi na ekranie. Po czym zostajemy poinformowani o rozpoczęciu sekwencji ostrzału satelity. Następnie możemy użyć KPO, ale zanim to zrobimy, najlepiej się przygotować. Ulepszcie sobie bronię, kupcie potrzebne perki. Owszem, możemy też to zrobić w ostatnim kroku, natomiast możemy teraz to zrobić, póki jest spokojnie. I kiedy użyjemy KPO, to włączymy pierwszą z dwóch cutscenek. No i możemy przejść do ostatniego kroku tego easter egga. Jeżeli cutscenka się zakończy, to będziemy musieli pokonać Ordę. I pierwszą rzecz, którą nie robimy, to nie zbliżamy się do Ordy, dlatego że ona może nas zabić natychmiastowo. Jeżeli rozpocznie się walka z bossem, to najlepiej jest teraz strzelać w Ordę, póki mamy jeszcze czas. Dlatego, że potem będą respić się zombie, będą respić się niszczyciele, będą się respić ogary zarazy oraz naśladowcy. Natomiast nie musimy się za bardzo skupiać na pokonywaniu bossa, musimy skupić się tylko i wyłącznie na tym, żebyśmy nie zginęli. Na dziedzińcu też mamy wszystko, czego potrzebujemy. Mamy Pack-a-Punch, mamy maszynę Der Wunderfizz, w razie czego jakbyśmy zginęli, to możemy tam kupić perki. Mamy też skrzynkę z amunicją oraz mamy też stół rzemieślniczy, gdzie możemy kupić sobie granaty oraz wyposażenie. Jeżeli zrobi się w miarę spokojnie, czyli nie będą się respić zombie, to możemy zadawać spokojnie obrażenia ordzie. Jeżeli Rawienow informuje nas, aby szybko strzelać, to znaczy, że głowa, czy cokolwiek to się nazywa, na samej górze jego ciała jest jakby otwarta i tam możemy strzelać i zadawać większe obrażenia. Jakie perki polecam? Wszystkie perki, które są ulepszone na poziom trzeci, oprócz Elemental Pop oraz Tombstone, dlatego że dwa perki są według mnie troszeczkę bezużyteczne. No i pamiętajcie, najważniejszą rzeczą jest to, aby nie panikować. No i pamiętajcie o tym, że mamy bardzo dużo czasu, więc nie musimy od razu zabijać tego bossa. I kiedy zabijemy tego bossa, to pojawi się końcowa cutscenka. I tak przeszliśmy easter egga na mapie Firebase Z. Wielkie dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że poradnik wam się spodobał. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału na więcej poradników z Call of Duty Zombies. Jeżeli macie problemy z przejściem easter egga lub szukacie graczy do pokonania tego easter egga, to zapraszam was na serwer Discord. Link macie w opisie pod tym filmem, a tymczasem trzymajcie się, cześć!